Medytacja uwalnianie ciężarów. Wstęp. Medytacja ta jest przeznaczona dla osób, które chcą popracować z określonym tematem w swoim życiu, który się w danym momencie dzieje, albo ogólnie uwalniać sobie ciężary, niekoniecznie skupiając się na czymś konkretnym. Po prostu możemy się źle czuć w danym momencie swojego życia i wtedy ta medytacja pozwala nam poczuć się lżej, poczuć się lepiej. Ważne jest, żeby robić ją jednak należąco, w takim otoczeniu, które pozwoli nam skupić się na tym całym procesie, o którym będę teraz za chwilkę opowiadać i przekazywać. Dlatego ważne, żeby nie robić jej na przykład w otoczeniu ludzi, w samochodzie, w ruchu, w momencie, kiedy jesteśmy w takim aktywnej części swojego życia. Potrzeba tutaj jest taka, aby móc się na tym skupić, więc też stworzyć sobie takie warunki, które dla ciebie są jak najbardziej komfortowe i nic ani nikt nie będzie cię rozpraszał. Medytacja uwalnianie ciężarów, wersja powietrza. Znajdź sobie komfortowe miejsce, w którym możesz się położyć i zamknąć oczy. Leżysz wygodnie i weź kilka powolnych, głębokich oddechów. Wyobraź sobie, że leżysz na dnie doliny otoczonej wysokimi górami. Patrzysz w górę i widzisz światło wysoko nad sobą. W dolinie jest ciemno. Poczuj, na czym leżysz. Jakie jest to otoczenie? Czy leżysz na trawie, czy na ziemi? Czy może jest to coś jeszcze innego? Poczuj, na czym leżysz. Patrzysz w górę i widzisz to światło i zaczynasz się unosić, dążąc do niego. Jednak czujesz, że do stóp masz przyczepione ciężary.
To mogą być emocje, mogą być trudne relacje, trudne sytuacje. To może być coś konkretnego, co poczujesz, a może być to ogólnie ciężar przeszłości. Daj sobie chwilę, żeby to poczuć. Cały czas unosisz się do góry w kierunku światła i czujesz, jak te ciężary odpinają się od twoich stóp, odpadają i uwalniasz się. Czujesz się dużo lżej. Jednak powietrze wokół ciebie nadal jest mętne i nieprzejrzyste. To pozostałości tych wszystkich ciężarów, tego, co się działo. Zobacz i poczuj, co to może być. I pożegnaj się z tym. Pozwól temu odejść. Teraz czujesz i widzisz, że powietrze jest czystsze, a ty nadal lekko unosisz się w kierunku światła. I na tej swojej drodze do światła spotykasz swoich rodziców. Zobacz ich i poczuj. Możesz się z nimi przywitać, możesz porozmawiać, możesz o coś zapytać, a może oni mają ci coś do powiedzenia. Zobacz, co się zadzieje. Teraz pożegnaj swoich rodziców, ponieważ unosisz się dalej w kierunku światła. Unosisz się swoją drogą, swoją ścieżką, na swój sposób, a oni zostają za tobą.
Poczuj, czy rodzina cię wspiera, czy była w jakimś zakresie ciężarem. Poczuj to i zostaw za sobą. I znowu patrzysz w górę i widzisz światło, które jest coraz bliżej. Unosisz się powoli i nagle to światło jest wokół ciebie. Unosisz się w świetlistym powietrzu, cały czas dryfując w górę, ponad dolinę. Jest coraz jaśniej, jest coraz lżej, jest coraz bardziej przejrzyście i lekko. Unosząc się w ten sposób, czując się coraz lżej i spokojniej, docierasz do źródła światła i nagle czujesz, że to światło jest nie tylko wokół ciebie, ale też w tobie. Przenika cię i napełnia, a ty czujesz się, że dotarłeś, czy dotarłaś do siebie. Jesteś światłem. Możesz teraz żyć.